Pływający hotelowiec remontowany w gdańskiej stoczni Safe Bristolia, ogromna półzatapialna platforma hotelowo-serwisowa w połowie stycznia wpłynęła do doku Stoczni Remontowej. Jej podróż ze Szkocji do Gdańska była utrudniona przez sztorm i wysokie fale.
W trakcie holowania na Morzu Północnym zerwał się hol, prawie pięć dni platforma dryfowała, zanim podano hol ponownie. Sytuacja mogłaby się wydawać, że była bardzo groźna. Rzeczywiście były wysokie fale.
Na pokładzie platformy w trakcie wypadku było ponad trzydzieści osób. Nikomu nic się nie stało. Po tygodniowym opóźnieniu platforma przy pomocy czterech holowników dotarła do Gdańska, gdzie przechodzi gruntowny remont.
Prace obejmują tak zwane potwierdzenie klasy. To jest takie pojęcie, które zawiera w sobie szeroki zakres prac konserwacyjno-malarskich, przegląd systemów elektrycznych, hydraulicznych, no i wydokowanie platformy. To wydokowanie ma nastąpić za kilka dni. I praktycznie dopiero po wydokowaniu, po tym przeglądzie systemów będzie można powiedzieć, jak szeroki jest zakres pozostałych poza konserwacyjno-malarskimi pracami.
Platforma została zbudowana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku jako wiertnicza i przebudowana do pełnienia funkcji hotelowo-warsztatowych. Na jej pokładzie może znaleźć zakwaterowanie ponad pół tysiąca osób.
To jest po prostu hotel dla platform wydobywczych, dla załóg tych platform. One są na ogół połączone takim przejściem e, e, powietrznym, takim tunelem napowietrznym, gdzie z platformy wydobywczej po pracy pracownicy przechodzą na platformę hotelową, gdzie mają miejsce do spania, gdzie mają e, mesę, czyli miejsce, gdzie mogą zjeść. E, bywają także na takich platformach kina, salki gimnastyczne. Po prostu to wszystko, co jest potrzebne do odpoczynku i regeneracji po tej ciężkiej pracy, e, jaka jest na platformach.
W Stoczni Remontowej poza pracami na Safe Bristoli trwa remont i przebudowa między innymi platformy F P F jeden.
Została tutaj przebudowana na rafinerię. To jest eksperymentalny, bodajże jedyny na świecie tego typu projekt. Jesteśmy z niego bardzo dumni. On wywołał szeroki rezonans na świecie, bo nikt tego jeszcze nie robił, a w Gdańsku zostało to zrobione.
W Gdańskiej Stoczni Remontowej jak dotąd zmodernizowano trzynaście platform i jak zapewniają władze spółki, do Gdańska mają wpływać kolejne kolosy, które będą potrzebowały remontu.